Cześć, witajcie na poznańskiej Polance. Już za chwilkę wspólnie obejrzymy naszą najnowszą ofertę, a mianowicie idealne mieszkanie na start. Mieszkanie składa się z dwóch pokoi, a mianowicie salonu z aneksem kuchennym, sypialni, łazienki, korytarza oraz garderoby. Do tego mieszkania przynależy również balkon i jedno miejsce postojowe znajdujące się w podziemnej hali garażowej. Lokalizacja ta jest chyba marzeniem każdego poznaniaka. Wokół znajdziecie wiele punktów handlowo-usługowych i Galerię Poznanie, gdzie będziecie mogli na co dzień robić zakupy. A czas wolny wiosny czy lato będziecie mogli spędzać nad Jeziorem Maltańskim, ponieważ dotrzecie tam w zaledwie dziesięć minut piechotą. A teraz zaczynajmy naszą prezentację, bo już się nie mogę doczekać, aż pokażę Wam to mieszkanie. Na wstępie od razu wita nas otwarta przestrzeń, czyli korytarz z szafą w zabudowie, siedziskiem, a po lewej stronie od razu aneks kuchenny, który dodam, że został wykonany przez stolarza pod wymiar i na wyposażeniu macie już wszystkie niezbędne sprzęty A G D. Płytę indukcyjną, piekarnik, okap oraz zlew. Przygotowano także miejsce pod lodówkę w zabudowie, pod zmywarkę oraz na mikrofalę. Kierując się do części wypoczynkowej, po drodze mijamy strefę jadalnianą z okrągłym stołem tuż na środku. A co fajne, właśnie przed chwilą widzieliście, że jest tutaj powieszone welurowe lustro na wspaniałej i dekoracyjnej tapecie, która wydziela nam te pozostałe strefy. I czas na moją ulubioną strefę wypoczynkową. To właśnie tutaj będziecie mogli odpoczywać po pracy czy szkole. Moim zdaniem wystrój ten jest wręcz obłędny. Z uwagi na kolory, jakie zostały tutaj użyte, czyli jasne i pastelowe odcienie, jest tutaj bardzo przytulnie. Nie wiem jak Wy, ale ja czułabym się bardzo dobrze w takim wnętrzu. Na samym początku tego filmu mówiłam Wam, że do tego mieszkania przynależy także balkon. Także chodźmy i zobaczmy go. Jest on na tyle duży, że możecie się na niego dostać i z salonu, i z sypialni. Także chodźmy i zobaczmy teraz sypialnię. Została ona już przygotowana pod Wasze własne wykończenie. Tu, gdzie teraz stoję, postawiłabym łóżko. Natomiast po drugiej stronie jakiś stolik czy biurko do pracy. Pewnie zastanawiacie się, gdzie pomieścicie wszystkie swoje ubrania. Także chodźmy dalej, a pokażę Wam niespodziankę. Garderoba, czyli marzenie chyba każdej kobiety i myślę też, że nie jednego mężczyzny. To właśnie tutaj możecie zrobić ogromną zabudowę i pomieścić wszystkie swoje rzeczy. A teraz łazienka. Tutaj zabudowa również została wykonana pod wymiar przez stolarza, także będziecie mieli dużo miejsca do przechowywania. Na wyposażeniu macie umywalkę z szafką podumywalkową, toaletę, kabinę prysznicową oraz przygotowano tutaj również miejsce pod pralkę.
I jak? Co myślicie o tym mieszkaniu? Bo ja jestem nim zachwycona. Jeżeli chcielibyście je obejrzeć, to kontaktujcie się ze mną, a wspólnie umówimy się na prezentację. A jak już Was tutaj mam, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał, żebyście byli na bieżąco z naszymi kolejnymi nowymi ofertami. Do zobaczenia!